Siemanko, z tej strony Zach, witam was bardzo serdecznie. W pierwszym odcinku gramy z Zahem. Zaczynamy sobie dzisiaj, graliśmy sobie Battle Builda, ja i Pasztet, wielki pojedynek. Kto okazał się lepszy? Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku...
Super, super.
O Jezu i mój! <laughs> To wygląda jak zmutowana hulajnoga.
No.
Źle to wygląda. Mogę dać sobie super gówno? Nie mogę. Taka zmutowana hulajnoga. Dobra, co to...
O nie, to jest moje. O nie, to jest moje, dobra.
To ci nawet jakoś lepiej wyszło ode mnie.
Nie.
Dam ci spoko.
To nie moje, to nie moje, nie, sorry, to nie moje, nie, nie, nie.
A, to nie swoje? Ale podobne widzę.
Spoko.
A w porównaniu do mojego to jest 100 razy lepsze.
O pedałach zapomniałem. O, to jest chyba moje, ta, co?
Co to?
Co? Dobra, to ja chyba może.
To przypomina mi trochę tak... No nie jest złe. W porównaniu do mojego. Panie, jak zobaczysz, co ja żem zrobił.
Mam sobie super. Super, super.
O Jezu i mój! <laughs> To wygląda jak zmutowana hulajnoga.
No.
Źle to wygląda. Mogę dać sobie super gówno? Nie mogę.
Ej, a co to jest?
Co to jest? To jest rower? Ja dałem za to super gówno, bo to mi przypomina jakąś taką różdżkę.
Ja chcę w sumie wiedzieć, czemu miałeś dziurę w ziemi, ale o, tu coś napisane?
To jest takie... No może być. W sensie nothing special.
Tabliczka. Please dajcie, może być.
No co dałem może być, ale jestem miły.
Starałem. Ja też.
A to jest pad. Zmutowany pad do gier.
Chłopca, zmutowany padek.
Ha! Gay!
Zdążyłem chyba zdążyłem.
Co to? A to jest?
Czemu latać nie mogę?
Chyba ziomek nie w temacie, bo on zrobił...
Talerz.
No, to jest chyba widelec i łyżka.
To jest...
To jest...
Może być.
No, nie wiem, no takie mech bym powiedział. Dam szkoda gadać, nie dam super gówna, ale może być też nie. A to też jest... Ludzie!
A to jest fajne, bo to jest jak ze statku, że wiesz, jak miałeś statek w butelce.
No dobra, no to jest już... Dobra, może być, ale... Okej, to jest już w miarę... Rozumiem, to...
No takie też może być. Butelka piwa. To nieźle.
No widzisz.
Piwko w środku. To nieźle. Dobra. Co to jest? To jest...
Ej, to jest <coughs> jakiś koniaczek chyba.
Koniaczek? A może? Może w sumie? W sumie dam spoko, czy może być?
Spoko.
A, spoko, niech ziomek się nacieszy.
Dam spokojnie, fajny nawet korek, bo tam...
To jest... Słabe. Powiem tyle, to jest bardzo słabe. To jest po prostu ściana, szklana ściana.
Aha, bo ty wiesz, jak trzymasz te wódki, masz takie te.
O, jest moja. W środku jest woda, tu niby informacja o składzie, tu jest logo produktu i jest niby zakrętka, ale trochę mi to tak średnio wyszło. Ale nie wygląda to chyba źle.
O, to jest moje. JK. I co? Opy. Co?
W miarę spoko.
No, ale spoko, spoko.
Czekaj, JK. <laughs> O nie, jeśli Jak to wygląda? Co to jest? No to jest takie średnie. No takie jak ten mój wieśniak wydał taki odgłos. No to jest takie właśnie <laughs> Co to jest to? No to też jest takie nothing special.
No, ja chcę zobaczyć dzisiaj twoje zach.
Zobaczysz.
To bardziej.
O, to jest moje. Ja, źle to wygląda.
To
W sensie to miał być otwór od skrzyni i tu jest taki X, że skarb, a tu jest skrzynia i to miał być otwór, ale widzę, że to
no może być.
tak średnio i to wyszło. Nie.
O, to jest moje, no. Tylko, no.
A że wszyscy tak golda dajecie? Ja jestem już kowalnym łudu.
No
Dobra, nie wiem. Szczerze,
to jest lepsze, on to lepiej zrobił.
to jest już lepsze. To dam temu ziomkowi spoko. Ja mistrzem Battle Builda nie jestem. Tyle muszę powiedzieć.
Ja nie gram w to pierwszy raz. No, trzecią arenkę gram.
Tu pada deszcz. I może być, bo pada deszcz. <laughs> Nie, szczerze, po prostu.
Hello, Darkness. Czekaj, gdzie jest Zach?
Wydaje mi się... No a... Gdzie? Ej, jestem czwarty! <laughs> Nie byłem ostatni!
Pasztet drugi.
Nie wiem, jak zająłem drugie miejsce, ale okej.
Kurczę. Dobra, przenosimy się na drugą arenkę, widzowie. Oglądasz to. Co?
Ale że naprawdę.
19 punktów, czwarte miejsce.
S znowu?
Myślałem, że więcej zdobędę. No dobra, przenosimy się na ostatnią arenkę, widzowie. Przecież butelkę zrobiłem dobrze. Piąte miejsce. O, pasztet wygrałeś. Ex aequo z ziomkiem. Także takim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
Och tam.
Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zobaczenia do kolejnego. Na razie. Siema.